Pierwszy punkt. Ewolucja nie działa jak jakaś drabina do człowieka. Nie ma celu ani z góry ustalonego planu. To raczej nieskończony, rozgałęziony labirynt decyzji. Wygrywa nie to, co najbardziej skomplikowane, ale to, co działa tu i teraz. Weźmy na przykład meksykańską tetrę jaskiniową. Gdy zapuszcza się w wieczną ciemność, oczy stają się dla niej tylko niepotrzebnym wydatkiem energii. Po jakimś czasie rodzi się ślepa, ale za to ma super czułą linię boczną i świetny węch. Albo antarktyczne ryby lodowe. Ich krew jest prawie przezroczysta. Straciły hemoglobinę i czerwone krwinki, ale zyskały białka zapobiegające zamarzaniu. Dzięki temu nie potrzebują skomplikowanego systemu transportu tlenu, bo w lodowatej wodzie jest go i tak mnóstwo. Jeszcze ciekawiej mają pasożytnicze myksozoany, takie kuzynki meduz. Zredukowały się do małych woreczków z kilkoma organami. Im prostsza budowa, tym szybciej się rozmnażają w ciele żywiciela. A ptaki z wysp, one często po prostu zapominają, jak latać. Jak na wyspie nie ma drapieżników, to skrzydła stają się balastem. Dlatego przyszłe kiwi czy kakapo wolą chodzić. Nawet u ludzi nie było tak, że mózg ciągle rósł. Homo floresiensis miał mniejszy mózg niż my, a przecież znajdowaliśmy narzędzia i ślady polowań. Inteligencja to nie tylko rozmiar mózgu. Wieloryby straciły tylne nogi, ale zyskały silnik w ogonie i potrafią lokalizować się za pomocą dźwięku. Ich kości miednicy pozostały jako ślady i służą teraz jako mocowania dla mięśni. Czasem to jakaś usterka jest na plus. Mutacje, które blokują receptor Duffy na czerwonych krwinkach, chronią ludzi przed malarią. Więc strata może być też formą adaptacji. Ewolucja to nie marsz, a raczej taniec ze środowiskiem. Czasem krok w tył, czasem w bok, czasem salto. Każdy taki ruch jest sensowny w danych okolicznościach. Druga sprawa. Twoje komórki to trochę jakby obcy, którzy się do ciebie wprowadzili. W każdej siedzi dawna bakteria i ślady po wirusach, bez których w ogóle byś się nie urodził. Mitochondria to takie stare bakterie, co się wprowadziły do przodków ludzi jakieś jeden przecinek osiem dwa miliarda lat temu. Mają swoje własne D N A, takie jakby kółeczko, mają rybosomy jak bakterie i dwie błony, jak taki gość, co go kiedyś połknęli. Z czasem sporo ich genów przeniosło się do jądra. Teraz setki białek z mitochondriów robią się w cytoplazmie, a potem są tam transportowane przez specjalne białkowe drzwi, czyli ta organella stała się taką półniezależną fabryką energii. Tak samo z chloroplastami u roślin, to takie oswojone cyjanobakterie. U niektórych glonów chloroplasty mają nawet cztery błony, bo kiedyś zostały połknięte przez inny organizm.
Ale to nie zawsze tak działa. Znaleziono takiego jednego jednokomórkowca, Monocercomonoides, co w ogóle nie ma mitochondriów. On znalazł inne sposoby na ważne reakcje i żyje bez tej energetycznej symbiozy. W naszym D N A jest około osiem procent kodu od wirusów. To takie resztki po retrowirusach, które kiedyś nas zaraziły i zostały na stałe. Jedną z takich gratów są białka syncytyny. Kiedyś to były osłonki wirusów, a teraz sklejają komórki trofoblastu i pomagają robić łożysko u ssaków. Nawet nasza odporność, która potrafi wymyślić miliony przeciwciał, według naukowców wzięła się z takiego ruchomego kawałka kodu, który stał się enzymami R A G. Jesteśmy trochę jak potwory Frankensteina, złożeni z wielu różnych rzeczy. W nas śpiewają bakterie i wirusy, a to dzięki ich starym umowom mamy to, co nazywamy człowiekiem. Trzecia sprawa jest taka. Ewolucja to nie jakiś superinżynier z idealnym projektem, tylko taki majster, co łata wszystko na bieżąco tym, co akurat ma pod ręką, przez co w nas zostają takie dziwne kompromisy. Ten słynny nerw krtaniowy, co się cofa, u ssaków powinien iść prosto od mózgu do krtani, ale on robi taki numer, że zawija pod łukiem aorty. To po rybach zostało, a u żyrafy robi się z tego bezsensowny kilometr kabla nerwowego. Nasze drogi oddechowe i jedzeniowe się tak krzyżują, że jesteśmy jedynymi dużymi ssakami, które się regularnie krztuszą. To cena za to, że mamy obniżoną krtanię, dzięki której możemy mówić. Oko u kręgowców jest zrobione na opak. Te komórki, co łapią światło, patrzą w drugą stronę, a te nerwy idą od przodu, tworząc ślepy punkt. U ośmiornicy to jest lepiej zrobione. Tam światło wpada prosto na receptory i nie ma żadnego ślepego punktu. Chodzenie na dwóch nogach oszczędza energię i daje lepszy widok, ale przez dylemat rodzenia porody są groźniejsze. Miednica jest za wąska, żeby wygodnie chodzić, a główka dziecka za duża, żeby łatwo się urodzić. Stąd dzieci są długo bezradne i potrzebują opieki. Ta cała dobierająca selekcja też zostawia ślady. Jak masz jeden gen od hemoglobiny S, to jesteś chroniony przed malarią, ale jak masz dwa takie geny, to chorujesz na anemię sierpowatą. Krew krzepnie na tyle szybko, że ratuje nas przed wykrwawieniem, ale przez to samo jesteśmy podatni na zatory i udary. Za mocne łatanie zabija. Wyrostek robaczkowy długo był uważany za coś zbędnego, a okazał się częścią układu odpornościowego i chyba zapasem dla naszych bakterii, ale jak się odezwie, to i tak trzeba go wycinać. Ewolucja nie robi wszystkiego idealnie, ona łatwi na bieżąco tam, gdzie trzeba i dlatego człowiek to nie jakiś szczyt możliwości, tylko taki chodzący zbiór udanych kompromisów, gdzie każdy ma swoją cenę w postaci słabych punktów i ryzyka.
Czwarty dowód. Ewolucja potrafi być szybka, nawet tak szybka, że można ją zaobserwować w ciągu ludzkiego życia. To obala nasze wyobrażenie, że musi trwać miliony lat. Na Galapagos ornitolodzy Peter i Rosemary Grant przez lata obserwowali zięby. Okazało się, że ich dzioby zmieniały się dosłownie w kilka sezonów. Susza w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku sprawiła, że przeżywały ptaki z mocnymi dziobami, idealnymi do rozłupywania twardych nasion. Potem nadeszło El Niño i wygrały te z cieńszymi dziobami. Rozmiar dziobów po prostu podążał za pogodą. W Anglii przez przemysłowe zanieczyszczenia ćmy piędziki brzozówki stały się czarne. Ciemne owady lepiej kamuflowały się na okopconych pniach drzew. Po oczyszczeniu powietrza po kilkudziesięciu latach wróciły jasne formy. Na małej wysepce pod Mrczaru na Adriatyku jaszczurki, które tam przywieziono, w ciągu kilkudziesięciu lat zyskały nowe cechy. W jelitach pojawiły się zastawki, a głowy stały się masywniejsze. Zmiana diety na roślinną wymusiła takie przebudowy układu pokarmowego i ugryzienia. W londyńskim metrze pojawił się też swój gatunek komara. Podziemne populacje komara Culex nauczyły się rozmnażać przez cały rok w tunelach, polować na ludzi i słabo krzyżują się z tymi z powierzchnią. To taka mała, rodząca się izolacja tuż pod naszymi stopami. Kolanki, które przeniosły się z morza do jezior przez dziesiątki pokoleń, tracą swoje kostne pancerze. Dzieje się tak przez mutację w ważnym genie, który szybko zmienia pancerz, gdy jest mniej drapieżników i mniej wapnia. Nawet huragany zostawiają ślad ewolucyjny. Po sztormach na Karaibach jaszczurki anolis z większymi przystawkami na palcach i innymi proporcjami kończyn częściej przeżywają. Widać to już u ich potomstwa. Miasto to nowy świat dla ewolucji. Koniczyna w miastach produkuje mniej cyjanku, sikorki śpiewają głośniej, a kosy mniej migrują. A bakterie? Te pod wpływem antybiotyków tworzą enzymy nożyczki, które niszczą leki i dzielą się informacjami o odporności przez plazmidy. Ewolucja to nie coś, co oglądamy w muzeum. To proces, który dzieje się teraz, tworząc nowe historie w parku za oknem i w naszej apteczce. Fakt numer pięć. Czasem natura zamiast przeżycia wybiera flirt, co wywraca wszystko do góry nogami. Dobór płciowy może prowadzić do przesady w cechach, do jakiegoś absurdalnego przepychu czy ryzykownych ekscesów, jeśli tylko daje to szansę na udane parzenie się. Ogon pawia to klasyka gatunku. Jest ciężki, łatwo zauważalny dla drapieżników i pochłania masę energii, ale sam fakt, że samiec jest w stanie go nosić i nie dać się przy tym zabić, jest po prostu dowodem jego świetnej kondycji. To ta zasada handicapu Amosa Zahawiego.
U łosia irlandzkiego, jak szacują paleontolodzy, poroże miało nawet dwa metry rozpiętości. Taka broń i pokaz siły w jednym, a nie żaden tam błąd natury, jak to kiedyś pisano. Samce ptaków rajskich potrafią godzinami tańczyć i tworzyć scenografię z znalezionych bibelotów. Samce altanników budują z jagód i błyskotek jakieś instalacje, ustawiając wszystko tak, żeby z daleka wyglądać na większego. Czysty teatr, a za tym wszystkim stoi wybór samic. U takich muszek z ogonkami zamiast oczu samice wolą te dłuższe i ta fanaberia wpływa na kształt ich twarzy. Są też takie odwrócone historie. U koników morskich i iglicznine to samce rodzą, więc to samice są tam bardziej kolorowe i agresywne w zalotach, bo to one walczą o ograniczony zasób, jakim jest samiec z brzuchem. W środku też trwa walka plemników. U gatunków, gdzie samce rywalizują o samice, jądra są proporcjonalnie większe. U szympansów są znacznie większe niż u goryli, gdzie jest system haremowy. Dobór płciowy tłumaczy nasze dziwacztwa. Te wszystkie błyskotki, śpiewy, pokazy statusu, wszystko, co nie pomaga w ucieczce czy szukaniu żarcia, ale pomaga zostać zauważonym i wybranym. Fakt szósty. Ewolucja lubi wracać do dobrych pomysłów, powtarzając je w różnych odmianach. To zjawisko konwergencji pokazuje, że życie ma swoje ulubione schematy, do których dochodzi różnymi ścieżkami. Oko ośmiornicy i ludzkie oko są jak projekty jednego inżyniera. Mają soczewkę, tęczówkę, siatkówkę. U głowonogów receptory są skierowane do światła i nie ma ślepej plamki, więc ta sama funkcja jest inaczej zbudowana. Nietoperze i wieloryby zębate niezależnie od siebie wykształciły echolokację. Ale w ich genach białka słuchowego prestyny znaleziono podobne ulepszenia. To jak molekularna rymowanka z różnych źródeł. Białka zapobiegające zamarzaniu u ryb z Antarktyki i z Arktyki powstały osobno i z innych materiałów, ale robią to samo. Nie pozwalają kryształkom lodu rosnąć w ich krwi. Kaktusy z Ameryki i wilczomlecze z Afryki to dwa cierniaste kaktusy, które nie są ze sobą spokrewnione. Mają grubą łodygę, małe liście i haczyki. Natura wymyśliła taki pustynny wygląd dwa razy. Podobnie różne skorupiaki zyskują krabowy kształt. Oddzielne gałęzie ewolucji raz za razem dochodzą do korpusu przypominającego kraba z szerokim grzbietem. To wygodna konstrukcja do życia na dnie. Ryby wielokrotnie wykształciły organy elektryczne, albo do poruszania się w mętnej wodzie, albo do polowania. To jedno rozwiązanie na różnych platformach.
U ludzi tolerancja na mleko w dorosłości nie jest wynikiem jednej mutacji, ale kilku niezależnych, na przykład w Europie i Afryce, z tym samym skutkiem. Na dużych wysokościach mieszkańcy Tybetu, Andów i Etiopii mają różne genetyczne sposoby na to, by żyć tam, gdzie jest mało tlenu. Konwergencja pokazuje, że nie wszystko jest przypadkowe. Środowisko, niczym reżyser, prowadzi ewolucję do podobnych rozwiązań. W różnych aktach historii widzimy te same sceny, ale grane przez innych aktorów. Często się słyszy, że człowiek pochodzi od małpy, więc małpy to takie niedorozwinięte wersje. Ale nauka mówi co innego i jest to o wiele ciekawsze. Człowiek i dzisiejsze małpy człekokształtne to jakby kuzyni, którzy poszli swoimi drogami od wspólnego przodka jakieś sześć siedem milionów lat temu. Szympans to nie jest przeszłość, tylko taki sam współczesny nam gatunek, tylko że przyzwyczajony do swoich warunków. Mają swoje własne, unikalne adaptacje, od budowy łapy po to, jak żyją w grupie. W linii ewolucji człowieka w zapisach kopalnych widać wyraźne etapy. Wczesne homininy mieszały cechy stare i ludzkie. Pojawił się chod na dwóch nogach, zmieniła się miednica, dzieciństwo trwało dłużej, a mózg się powiększał. Choćby taka Lucy z Australopithecus afarensis, która już całkiem nieźle chodziła na dwóch nogach, mimo że była wzrostu małpy i miała takie same łopatki. Później Homo erectus wyszedł nawet poza Afrykę. Jest mnóstwo form pośrednich, tyle że naukowcy spierają się już nie o to, czy były przejścia, ale gdzie dokładnie postawić granicę między gatunkami. Genetyka też mocno to potwierdza. Człowiek ma czterdzieści sześć chromosomów, a szympans czterdzieści osiem. Nasz chromosom numer dwa ma ślady połączenia dwóch starych chromosomów przodków. W środku są takie powtórzenia jak na końcach i podwójne znaczniki, gdzie się chromosomy łączą. Nasze ciało też pamięta przeszłość. Kość ogonowa to resztka ogona. Gęsia skórka to pozostałość po tym, jak kiedyś stawialiśmy włosy jak futro. Niemowlaki mają taki odruch, że chwytają stopami i dłońmi, jakby szukały gałęzie. Jest też takie nieporozumienie, że ewolucja to droga do człowieka. Bzdura. Ewolucja nie tworzy hierarchii, nasi przodkowie to tylko jedna z wielu ścieżek. Gdyby było inaczej, to może ptaki albo ośmiornice miałyby ręce. Ewolucja to nie schody w górę, tylko takie rozwidlające się ścieżki, a my jesteśmy tylko jedną z tych, która się udała, a wcale nie jesteśmy na samym szczycie.
Ciekawe, że ewolucja tłumaczy nawet coś takiego jak bezinteresowność. Nie jako moralność, ale jako sprytny sposób na przetrwanie, zapisany w naszych genach i oparty na korzyściach. Chodzi o regułę Hamiltona, która mówi, że jeśli zrobisz coś dla krewnego, co cię trochę kosztuje, ale jemu bardzo pomoże, i im bliższy krewny, tym lepiej, to się opłaca. To dlatego świat owadów eusocjalnych jest taki dziwny. Robotnice pszczół są bezpłodne, ale są bardzo blisko spokrewnione z siostrami, więc inwestując w królową, tak naprawdę inwestują w swoje geny. Ale to nie działa wszędzie tak samo. Na przykład mrówki i termity pokazują, że można super współpracować też inaczej, dbając o gniazdo czy broniąc potomstwa. Jest też altruizm wzajemny. Nietoperze wampiry dzielą się krwią z tymi, co nic nie jedli. Ci, co nie oddają przysług, szybko zostają sami, bo pamięć i reputacja sprawiają, że dzielenie się jest jak dobra polisa ubezpieczeniowa. U surykatek i susłów są strażnicy. Jeden zwiększa ryzyko, alarmując stado, ale jak w pobliżu są krewni, to ryzyko jest opłacalne. Jak jest głodno, śluzowiec Dictyostelium tworzy jedno ciało i z niektórych komórek robi łodygę, żeby inne mogły się rozprzestrzenić jako zarodniki. Są też oszuści, ale ich jest mniej, bo geny i częste mieszanie się populacji im nie sprzyjają. Nawet bakterie współpracują. Jak jest ich dużo, to razem produkują enzymy i tworzą biofilmy, dopóki nie pojawi się pasożyt. Wtedy zaczynają działać mechanizmy karania i organizacja kolonii. U ludzi jest podobnie, tylko że dochodzi język i normy. Ważna jest reputacja, karzemy tych, co nic nie robią, mamy rytuały zaufania i sieci długów, które zamieniają ja w my. Altruizm to nie magia, tylko sprytna ekonomia natury, gdzie wspólna gra często daje więcej niż działanie w pojedynkę. Dziewiąty fakt. Najbardziej szokujące dla zdrowego sensownu w teorii ewolucji jest to, że większość zmian w D N A w ogóle nie wpływa na organizm, ani pozytywnie, ani negatywnie. Po prostu nie ma znaczenia tu i teraz. To jest właśnie ewolucja neutralna. Mutacje, które nie zmieniają białka, synonimiczne, wariacje w regionach niekodujących, czy takie rearanżacje, które mają tak mały koszt lub korzyść, że o ich losie decyduje nie dobór naturalny, a przypadek, czyli dryf genetyczny. W populacjach o skończonej wielkości częstości alleli po prostu sobie tańczą losowo, przez co każdy wariant może przypadkiem się utrwalić albo zniknąć. Dlatego właśnie ewolucja molekularna wygląda na prawie neutralną. W dużych populacjach dobór naturalny zdąży wyeliminować te lekko szkodliwe mutacje, a w małych one po prostu przechodzą jako zwykły szum.
Ważna jest tu nie tylko liczba osobników, ale zwana efektywna wielkość populacji, czyli ile faktycznie osobników uczestniczy w rozmnażaniu. U ludzi szacuje się, że było ich dziesięć razy mniej niż faktycznie żyło, co wyjaśnia, dlaczego nasz genom ma tyle neutralnych polimorfizmów. Wąskie gardła i cwane efekty założyciela zmieniają cały obraz genetyczny. Po jakiejś katastrofie, migracji albo zasiedleniu nowej wyspy, przypadkowy zestaw alleli staje się przeznaczeniem całego gatunku. Tak na przykład na odizolowanych archipelagach utrwalają się dziwne cechy, a u niektórych ssaków obserwuje się podejrzanie małą różnorodność. Na poziomie molekularnym dryft działa jak zegar. Na podstawie średniego tempa neutralnych zmian możemy szacować czas, kiedy linie rozwojowe się rozeszły i budować drzewa filogenetyczne. Ale neutralne nie znaczy bezużyteczne. To właśnie ten szum tła tworzy surowiec dla przyszłych odkryć, na które potem reaguje dobór. Działa też genetyczny autostop. Gdy jakaś korzystna mutacja się pojawi, to ciągnie ze sobą sąsiednie neutralne markery, wypierając wszystko wokół. To zwane zmiatanie selekcyjne. Po drugiej stronie mamy selekcję tła, która ciągle wypala szkodliwe warianty i też zmniejsza różnorodność w całych blokach genów. W efekcie genom to nie jest gładka plansza z samymi korzyściami, ale pulsująca mapa przypadków, zaczepów i porządków. Jest pełen pseudogenów, ruchomych elementów i powtórzeń, gdzie spora część działa jak biały szum, ale to właśnie ten szum sprawia, że ewolucja jest elastyczna i pozwala rzadkim, szczęśliwym mutacjom rozbłysnąć na już przygotowanym, podatnym gruncie. Dziesiąty fakt. Zwykle myślimy o ewolucji jak o drzewu, ale czasem gałęzie nie tylko się rozchodzą, ale i łączą na nowo, zamieniając drzewo w sieć. U roślin widać to prawie od razu. Poliploidia, czyli podwojenie, a nawet potrojenie zestawów chromosomów, potrafi w jednej chwili odciąć hybrydę od rodziców i stworzyć nowy gatunek w jedno pokolenie. Tak właśnie powstały wielkie rośliny uprawne, jak pszenice o skomplikowanym pochodzeniu czy rzepak, genetyczne konstrukcje z dwoma lub trzema rodzicami. U zwierząt hybrydyzacja nie jest tak szybka, ale działa jak kanał dla nowości. U motyli Heliconius strefy hybrydowe i wymiana fragmentów D N A przenoszą między gatunkami wzory skrzydeł. U amerykańskich psowatych dawno już opisano introgresję między kojotami a wilkami, tworząc populacje hybrydowe z nowymi zachowaniami. Nawet u ludzi nasz kod genetyczny przechowuje ślady wymiany z przeszłości.
Niewielka część D N A neandertalczyka jest u większości ludzi spoza Afryki, a u mieszkańców Tybetu kluczowy gen odpowiadający za reakcję na niski poziom tlenu pochodzi od starożytnych Denisowian. To przykład adaptacyjnej introgresji, gdzie obcy gen pomaga przetrwać na dużych wysokościach. U mikrobów sprawa jest jeszcze bardziej radykalna. Horyzontalny transfer genów przez plazmidy, wirusy i goły D N A sprawia, że ewolucja bakterii przypomina bardziej zarządzanie kablami w serwerowni niż drzewo, gdzie moduły z funkcjami są przerzucane między gatunkami. Tak rozchodzą się enzymy odporności na antybiotyki czy sztuczki metaboliczne. Czasem zwierzęta też łapią obce geny. Są przykłady transferu od grzybów do mszyc, co dało im możliwość wytwarzania karotenoidów, albo od bakterii do nicieni pasożytniczych. Mają wtedy zestaw enzymów do rozkładania ścian komórkowych roślin. W tym ujęciu specjacja to nie tylko walka na froncie, ale dynamika równowagi między rozchodzeniem się a mieszaniem. Istnieją takie rzeczy jak ciągłości pierścieniowe i strefy hybrydowe, gdzie gatunki to też po prostu geografia przepływu genów. Ta myśl jest szokująca, bo niszczy obraz zamkniętych skrzynek. Ewolucja to też wymiana projektów, gdzie udany moduł może przejść przez granicę i od razu stać się paliwem dla kolejnego etapu różnorodności.